Powstanie styczniowe to najdłużej trwało właśnie na tym terenie, trwało około roku. Natomiast powstanie styczniowe jest najbardziej tak nam bliskie sercu tutaj, bo największe było i najwięcej naszych dziadków, pradziadków brało w nim udział.
Sprawa pogranicza y, zaborców, czyli rosyjsko-pruskiego, była dość skomplikowana. O ile teren działań y, tutaj to był y, rosyjski, natomiast bliska granica y, dostarczała y, broń i posiłki ludzkie. Tutaj trzeba sobie zdać sprawę, że strona pruska była wyjątkowo nieprzychylna dla powstańców, stąd każda broń praktycznie była przechwytywana przez Prusaków i znikoma ilość przedostawała się na teren, na teren Rosjan.
Ciekawostka taka, może taka makabryczna, ale w latach dwudziestych po prześcince lipy, która miała pień, znaleziono powstańca, który chciał, chciał ranny schować w tej, tej lipie przed, przed, przed goniącymi go kozakami i tam zmarł prawdopodobnie z ran i dopiero został odnaleziony, jego zwłoki zostały odnalezione w latach dwudziestych, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
Jesteśmy jedyną grupą odtwarzającą rosyjską piechotę z tego okresu na świecie. Żadnej, żadna inna grupa w Rosji nie ma takiej grupy, dlatego że Rosjanie, Rosjanie się nie interesują tym, dla, nie, dla nich to jest po prostu jakieś dławienie jakiejś rebelii gdzieś daleko, żadna wojna. Używamy broni też typowej dla tego okresu, są to karabiny odprzodowe, kapiszonowe. Lata sześćdziesiąte były, był to ostatni okres, kiedy Rosjanie używali takiej broni. W ogóle na świecie już zaczęły się zmiany, kiedy już była broń odprzodowa. Prezentujemy także taktykę typową dla okresu powstania styczniowego, jeszcze nawiązującą częściowo do taktyki napoleońskiej, czyli szyk liniowy. To było widać, kiedy strzelało się na komendę zwartą grupą.
Ogromną, ogromną. Były motorem tak naprawdę powstania styczniowego i bardzo dużo, że tak powiem, rola taka od zaplecza, tak? Czyli między innymi również leki, organizowanie wszelkich kurierskich przesyłek i tak dalej. No, myślę, że to ogromna rola tak naprawdę, motywująca też między innymi. No i też nie tylko boi, kobiety również i były na placu boju, tak? Zdarzało się niejednokrotnie, nawet i w mundurach. Co prawda w bardzo ograniczonym zakresie.
Te dwie bitwy tutaj lokalne, które no kiedyś, kiedyś były słynne. No, Lututów był tak słynnym, że cała Europa yy, tym zbrodniom była zaszokowana, że jak można poddających się żołnierzy, była to wojna, pewne były pardon, wtedy jeszcze uważano, nie było przecież jeszcze Hitlera, nie było drugiej wojny światowej, czyli żołnierz poddający był świętością, a jednak Rosjanie już wtedy yy, mordowali tych Polaków.
Nie każdy chce być Rosjaninem. To jest ogromny problem. Każdy z nas jakiś taki próg psychiczny musiał przełamać. Dla mnie na przykład to było trudne, bo u mnie w rodzinie część, część, część rodziny po prostu była u Langiewicza w oddziałach ze strony żony i ten próg taki przełamania się psychicznego, żeby odtwarzać stronę rosyjską, jednak jest problematyczny. Jeżeli to już się ten próg przełamie, wtedy jest, jest to obowiązek patriotyczny odtwarzanie rosyjskiej piechoty porządnie, porządnie, po to, żeby ludzie wiedzieli, że powstańcy nie walczyli z jakimiś przebierańcami, żołnierzami niewyszkolonymi. Armia rosyjska to był poważny przeciwnik, świetnie wyszkolona, karna. Widać było dysproporcje między siłami powstańczymi a siłami Rosjan. Siła ognia, siła sprzętowa. Kosynierzy nie mieli generalnie szansy, jeśli chodzi o walkę z piechotą.
Jak się zaczynało w ruchu rekonstrukcyjnym, no to wtedy tak, człowiek jeszcze nie był obyty, prawda, z bronią za bardzo, z sytuacją, z polem walki, a później z czasem no, przychodzi, nabiera się doświadczenia, każdy wie już wtedy, jak się zachować, bezpieczeństwo przede wszystkim najważniejsze, prawda? Jest pole pirotechniczne, trzeba uważać, żeby nie wejść w pole pirotechniczne, żeby jeden drugiemu nad głową nie strzelał. Są takie małe niuanse tego, tej naszej działalności.
To jest to, że zaczyna się sezon, wiadomo, sezon zaczyna się od wiosny, ale już zimą są różne imprezy, także bycie rekonstruktorem to jest pewne, no, odmawiamy sobie urlopów, odmawiamy sobie innych rzeczy, żeby zakupić broń, która jest dosyć drogą, uszyć mundury. Ja, u mnie akurat jest cała rodzina, żona, syn i ja braliśmy tu udział, żona akurat tym, tym razem nie, ale syn tutaj był sztandarowym. Czyli dla nas to jest, no, można powiedzieć, pasja i pochłania nam cały rok naszego, no nawet czasu wolnego, wiadomo, też pracujemy i tak dalej, a w czasie wolnym robimy to, bo to lubimy i kochamy.
Jeśli chodzi o sprzęt, jaki używamy, to pierwszym takim progiem do przeskoczenia jest zakup karabinu. Jest to replika karabinu odprzodowego kapiszonowego. No tutaj ceny to są, powiedzmy sobie, od dwóch i pół tysiąca wzwyż za karabin produkcji włoskiej. To są dość dobre repliki. Nowe karabiny to cztery tysiące, także trzeba zdać sobie sprawę, że to praktycznie wszystko jest z naszych prywatnych pieniędzy. Cena umundurowania też praktycznie zaczyna się od dwóch tysięcy zwyż.
Prawda, jakiś tam kożuszek trzeba znaleźć, spodnie, buty, karabin, rozejrzeć się za pozostałym jakimś takim oporządzeniem, jakiś tasak. Po kolei, po kolei można zgromadzić stosowne oporządzenie, ubiór i można startować. Akurat w powstaniu styczniowym nie było jako takich umundurowań jednolitych, prawda? Każdy zakładał na siebie to, co miał w domu, w obejściu, co mógł kupi-, kupić gdzieś na, na wolnym rynku, zdobył na przeciwniku.
Te mundury, które mamy na sobie, są to mundury odpowiadające właśnie temu okresowi. Typowe dla tamtej epoki właśnie były kepi, mundur z zapięciem dwurzędowym, kolor mundurów taki zielono-ziemisty, to jest typowy właśnie mundur dla piechoty.
Na pewno dużo uczy, dużo można wynieść na podstawie samej obserwacji. Nawet nie jesteśmy tego świadomi, czytając o, o takiej historii, czy ucząc się w szkole, ale widząc coś takiego naocznie rzeczywiście, to na pewno wielkie wrażenie robi. Same wybuchy można było zobaczyć po ludziach, że po prostu robiły niesamowite wrażenie.
Było dużo tutaj pasji, entuzjazmu. No może jeszcze nie do końca sprzęt taki jak trzeba, zwłaszcza artyleria, ale ogólnie bardzo mi się podobało.
Bardzo fajna rekonstrukcja, szczególnie dla ludzi młodych, żeby przypominać ich o tych dawnych czasach i uważam, że to jest bardzo pożyteczne, szczególnie dla Polski, dla historii, dla przypominania o, o tej historii.
To my jeszcze coś o historii wiemy, ale dzieci już nasze coraz mniej, dlatego ja myślę, że jak najbardziej jest to fajna rzecz, fajna sprawa.
No myślę, że ta pamięć powolutku, właśnie dzięki takim inicjatywom, właśnie ta pamięć w pewnym momencie zanikła, bo, bo to jest nie, dopiero sto pięćdziesiąt parę lat, natomiast y, ta pamięć zanikła, ale dzięki takim inicjatywom, dzięki osłonięciu, przy, przybliżaniu tych ludzi, y, ci ludzie zaczynają pamiętać, że coś tu się działo. No, biorąc udział w takiej inscenizacji, czy biorąc udział w marszu naszym, który robimy zawsze we wrześniu, marsz szlakiem żołnierzy Batalionów Obrony Narodowych i Powstańców Styczniowych, bo te dwie, dwa szlaki się akurat pokrywały. Ci ludzie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku idąc do boju, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku szli tą samą drogą. Idzie około, to już mówiłem kiedyś, około pięćset sześćset dzieciaków szkolnych. Wiadomo, że większość z nich, żeby iść, ale zawsze coś tym ludziom, tym młodym ludziom utkwi w pamięci, gdy im przekazujemy tę wiedzę, gdy robimy taką inscenizację, bo wiadomo, w erze, gdzie są komputery, gdzie jest dużo wizualnych, więcej dociera takiego młodego człowieka, widząc wybuchy, widząc rzeczywiście autentyczną walkę, widząc krew, śmierć, bo to jest oczywiście udawana, bo no nawet się nie, nie, nie staramy się porównywać do tragedii tych ludzi, którzy rzeczywiście walczyli, ale jest to przybliżenie tej martyrologii no, tym młodym ludziom, nie tylko młodym ludziom, bo jak widać byli różni ludzie i w wieku starszym, i młodzi, i dzieciaki, i, i fajnie, że są, że chcą nas oglądać, że pan wójt tutaj Czastar nas wspiera, pan starosta, że możemy w tak małych Czastarach coś takiego robić. Już po raz, można powiedzieć, tu na tym naszym terenie powiatu jest to jest trzecia impreza tego typu, a ogólnie szósta w całym powiecie wieruszowskim.